Jest czwartek, 26 marca, to są wiadomości Nowego Dziennika. Aleksandra Słabisz, witam Państwa. W dzisiejszym wydaniu mówić będziemy m.in. o tym, że budynki na Greenpoincie są coraz bardziej w cenie, o kolejnej rekordowej wygranej w Mega Millions w Nowym Jorku i o szczególnym przyjęciu urodzinowym w klubie Krakus. A zaczynamy od informacji o rozstrzygnięciu nowojorskiej edycji konkursu Wybitny Polak za granicą. Jego misją jest wykreowanie pozytywnego wizerunku i promocja Polaków, którzy odnieśli sukces poza granicami Polski. Laureaci nowojorskiej edycji nie tylko odnoszą sukcesy w medycynie czy kulturze, ale też z dumą przyznają się, że są Polakami i promują nasz kraj w Stanach Zjednoczonych. Kapituła konkursu, w skład której weszli przedstawiciele polonijnych organizacji oraz członkowie Polonijnej Rady Konsultacyjnej, przez kilka godzin obradowała w środę wieczorem. Wybrano laureatów we wszystkich pięciu kategoriach konkursowych. W kategorii Młody Polak zwyciężyła skrzypaczka, absolwentka słynnej Juilliard School Kinga Augustyn. W kategorii Biznes kapituła przyznała laury Adamowi Szali, właścicielowi Square Enterprises Corporation, firmy, która sprowadza z Polski ponad 3000 różnych produktów, głównie spożywczych. Laureatem w dziale Kultura został artysta Krzysztof Wodiczko, wieloletni wykładowca słynnego Massachusetts Institute of Technology. W kategorii Nauka statuetkę odbierze dr Jerzy Król, neuroradiolog z Memorial Sloan Kettering Cancer Center na Manhattanie. A tytuł osobowości tegorocznej edycji konkursu został przyznany Antoniemu Chrościelewskiemu, komendantowi okręgu drugiego SWAP, który na emigracji aktywnie angażuje się w sprawy Polski i Polonii. Uroczyste wręczenie statuetek odbędzie się w Konsulacie Generalnym RP na Manhattanie. Spośród laureatów zagranicznych edycji regionalnych kapituła godła Teraz Polska dokona wyboru laureatów konkursu Wybitny Polak na świecie. Zwycięzcy zostaną wyróżnieni podczas uroczystej gali Teraz Polska w Teatrze Wielkim w Warszawie. Główna arteria handlowa polskiej dzielnicy Manhattan Avenue na Greenpoincie staje się coraz bardziej popularna nie tylko wśród hipsterów, ale także brokerów, deweloperów i inwestorów. Pod wieloma względami zaczyna przypominać Bedford Avenue, z którą i tak się łączy, gdzie boom inwestycyjny miał miejsce kilka lat temu. Podobieństwa dotyczą m.in. liczby powstających tam kafejek, pubów, butików, salonów spa, a przede wszystkim gwałtownego wzrostu cen za wynajem pomieszczeń biurowych i mieszkalnych oraz nieruchomości wystawianych na sprzedaż. Wśród ostatnich ofert na Manhattan Avenue są cztery kamienice między Nassau Avenue i Norman Avenue, które właściciel wystawił w pakiecie za łączną sumę 20 milionów dolarów.
Pozostajemy na Greenpoincie, tam w czwartek członkowie klubu Krakus obchodzili urodziny marcowych jubilatów. Gościem specjalnym tej cyklicznej uroczystości była konsul generalna RP Urszula Gacek, która, jak się okazuje, również obchodzi urodziny w marcu. Wszyscy jubilaci otrzymali urodzinowe upominki, a konsul generalnej seniorzy zadedykowali piosenkę pod tytułem Kwiaty Polskie. Przechodzimy do niestety smutnej informacji. W najbliższą sobotę w Sayreville w New Jersey odbędzie się pogrzeb 25-letniego Matta Welny. Matt zginął tragicznie potrącony w ubiegłym tygodniu przez ciężarówkę. Matt urodził się w rodzinie imigrantów z Polski, był gwiazdą licealnej drużyny piłkarskiej. W piłkę grał również podczas studiów na Rider University. Był lubianym i szanowanym uczniem oraz studentem. Jego pogrzeb odbędzie się w kościele świętego Stanisława Kostki w Sayreville. Teraz coś dla miłośników totolotka. We wtorek w losowaniu Mega Millions padła wygrana w wysokości 58 milionów dolarów. Szczęśliwy los został zakupiony w sklepie Carlton Cards na Penn Station w Nowym Jorku. Co ciekawe, sklep ten uznawany jest za mekkę wygranych w totolotka, bo sprzedano tam więcej zwycięskich losów niż w jakimkolwiek innym miejscu w stanie Nowy Jork. Wielkie Jabłko też ma ostatnio wielkie szczęście, to druga duża wygrana w loterii w tym miesiącu. 14 marca na Staten Island padła wygrana 136 milionów dolarów w loterii Powerball. Jak widać, warto czasem spróbować szczęścia. I na koniec kilka informacji drogowych dla kierowców. Przez 8 weekendów zamknięty będzie Pulaski Skyway. Most ten będzie nieprzejezdny w obie strony od 9 wieczorem w piątek do 5 rano w poniedziałek. W tym czasie wymieniane tam będą belki stropowe, co jest częścią miliardowego projektu odnowy Pulaski Skyway, który ma zakończyć się w 2020 roku. Utrudnienia w ruchu zarówno kołowym, jak i pieszym czekają również mieszkańców Greenpointu. Utrudnienia wystąpią na Meeker Avenue na odcinku między Kingsland i Porter Avenue i związane są z przebudową mostu Kościuszki. Szczegóły w piątkowym wydaniu Nowego Dziennika. A w piątkowym wydaniu naszej gazety polecam też artykuł o zyskującej coraz większą sławę sali bankietowej na Queensie, czyli Terrace on the Park. Piszemy o renowacji sztandaru placówki 123 SWAP w Nowym Jorku i jak zwykle w piątek publikujemy informacje o zbliżających się polonijnych wydarzeniach kulturalnych. Wśród nich mowa m.in. o spotkaniach z doktor historii Ewą Kurek, o zaplanowanych na najbliższą niedzielę obchodach 10. rocznicy śmierci Ojca Świętego w Sanktuarium Świętego Jana Pawła II w Linden oraz o recitalu Pauli Oleskiej, który odbędzie się w niedzielę o 3 po południu w Aeolia Studios na Manhattanie.
Myślałem, gdy świt różowiał, co z tego, że Dziś trwa. To bestia wykończa bestie, bo tylko to jej zna, bo tylko to jej zna.
Dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnej nocy i zapraszam przed ekrany jutro o 11 wieczorem. Leszek Sadowski rozmawiać będzie na kanapie z Wojciechem Cejrowskim. Już za chwilę natomiast wiadomości z Polski przygotowane przez dziennikarzy z Telewizji Republika. Zapraszam.